Uczysz się żyć!
Ścisz to, Jacek. Tak ten skrzyp. Słyszysz?
Więc mówią do mnie, musisz żyć. Mówią do mnie, musisz żyć. Komórka
Czy ty musisz tak hałasować? Ja się skupić nie mogę i posprzątaj ten bałagan.
Tato, ja się w ogóle nie mogę uczyć, czy on jest nienormalny?
Bo co?
Oj, Adam, zostaw mnie, bo...
Adasiu!
Co ty robisz?
Ja mam się uspokoić, ciocia zwariowała.
Adam, przestań! Stop!
Proszę Państwa, naprawdę w taki sposób to my tego nie zrobimy. Trzeba się troszeczkę skupić, dobrze? Troszeczkę.
Akcja!
Tak wyglądały oświadczyny taty.
Ale wszystko skończyło się dobrze. I w efekcie my przyszliśmy na świat.
A rodziców ogarnęła mania zdrowego życia.
Nie, no, tak szybko ja nic nie widziałem.
No to może dubel.
Dubel, dubel, dubel.
No?
O nie, nie, w żadnym wypadku.
No, to my Państwu serdecznie dziękujemy. I
To my dziękujemy bardzo.
Ale może jeszcze kawy?
Nie, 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 jeszcze mamy robotę na mieście.
Jeszcze?
A, niestety.
Program jakiś, tak?
<laughs> Tak, niestety. No i tak zrobiliśmy Państwu dużo kłopotu.
Nie, było bardzo miło, naprawdę.
Ale co złego to nie my, dobrze?
Szkoda, że Państwo wyjeżdżają.
O, niech pan uważa, bo jeszcze wrócimy na dokrętki. <laughs> Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, jak poszło?
Cześć. No jakoś poszło.
Wyszliśmy jak idioci.
Nie przesadzaj, Agnieszka, nie przesadzaj, było całkiem w porządku.
Ja to chciałem zrobić jak w reklamie proszków do prania. Taka zwykła rodzina i nasza taka wspaniała, ale mi nie pozwoliła. I chciałem jeszcze powiedzieć dowcip, jak blondynka przychodzi do ginekologa i...
Jacek!
Przepraszam panią matkę.
Magda.
Proszę.
Witek, dziękuję bardzo.
Brawo.
Na pocieszenie.
<laughs> Dzięki. Otwórz, Jacek, i przygotuj kieliszki do szampana.
Tak pięknie. Wstawa dam kwiaty do wody.
No opowiadaj.
Jak było?
No, było. Afera w domu, wiesz, to jest jak...
No co jest? Prosiłem, żebyś otworzył i przetarł kieliszki chociaż.
Ale ja muszę wyjść.
Dlaczego? A co się stało?
No to dłuższa historia.
No dobra, to opowiesz mi, jak wrócisz.
A mogę...
Mogę. Tylko mi go nie rozbij i zatankuj, bo tam już jest sucho.
Ślicznie wyglądasz.
Dziękuję.
Dwa słowa dodam.
Mhm.
Jutro spotkanie z Wolskim.
Tak jest, prezesie.
A ja mam jutro egzamin, jakby się kto pytał.
Ale nikt nie pyta!
A gdybym wam powiedziała, że rzucam studia, bo jestem w ciąży?
Słucham?
Żartuję. Ale moglibyście się czasem pomartwić.
Źle to wymyśliłaś, nikt się nie nabrał. No bo kto by na ciebie poleciał? No chyba jakiś masochista tylko.
Możesz mi powiedzieć, o co chodzi z tym Wolskim?
Nie wchodzimy w to i ty masz to uzasadnić. Muszę iść, mam kupę roboty w domu. Chyba że Magda zaprosi mnie na kolację.
Ależ tak, tak, prosimy, prosimy.
Serwus, cześć. Dzień dobry. Dobry. Cześć, stary.
Dzień dobry.
Dobry. Zaczęli?
Tak, i były do pana telefony.
Dobra.
Dwa faksy z centrali.
Serwus. A kto dzwonił?
Żona prosiła, żeby pan zadzwonił.
Dobrze, potem.
I to wykresy na jutro prosimy.
No to przecież panowie dawali mi do zrozumienia, że mój pomysł jest dobry. Ja wszystko postawiłem na jedną kartę.
Dzień dobry, przepraszam bardzo, byłem na spotkaniu z konsultantem.
Dyrektor Hyńczak, pan Wolski.
Wolski.
Proszę, niech pan mówi dalej.
A to nie ma nic dalej. Wszystko opisałem w dokumentacji przesłanej panom. No ja mam to czytać na głos?
To jest to, co znasz.
Tak, no niestety teraz, kiedy pan przedstawił pełne wyliczenia, nie widzę wielkich szans dla tego projektu. Wydaje nam się po prostu bardzo ryzykowny.
Zbyt ryzykowny.
Chcieliśmy panu pomóc, ale opinia dyrektora Hyńczaka potwierdza nasze wątpliwości.
Rozumiem. Szkoda, że zająłem panom tyle czasu.
Chyba że okazałoby się, że grunty budowlane pana Polskiego są lepsze niż przyjęta w projekcie norma.
Słucham?
Przepraszam. Musi pan podejść.
No, przepraszam.
Ja nie rozumiem.
U mnie?
Tutaj. To znowu żona. Bardzo nalegała.
Halo? No dobrze, ale akurat teraz. Za godzinę.
Przecież powiedziałem ci, jak trzeba postąpić. Prezes mówił, żeby z facetem nie rozmawiać.
Spokojnie wszystko ci wyjaśnię. Jeżeli można facetowi pomóc, to dlaczego tego nie robić? Bardzo ciekawy gość.
Bierzesz za wszystko pełną odpowiedzialność.
Przepraszam cię, ale no...
A jak zwykle, jak zwykle.
A co się dzieje?
Nie wiem, dzwonili ze szkoły, że Jacek coś narozrabiał. Mieliśmy przyjść z nim, ale go nie ma.
No to chodź.
To był ostatni raz, dodam jeszcze to. Dzień dobry.
Dzień dobry. Zdaje się, że nie tylko Jacek narozrabiał. A tutaj właśnie odbywa się katecheza i co ja powiem wykładowcy?
Adam, przestań. Musimy z nim poważnie porozmawiać.
Nie, daj spokój, z tym facetem się nie da poważnie rozmawiać, no.
Nie wygłupiaj się. Jacek tam ma zrobić jeszcze maturę, a ty to wszystko czasem tak traktujesz, że... Uważaj, jajka!
No. A co się stało?
Wrzeszczycie tak jak. Agnieszka poszła do biblioteki. A Jacek śpi. Przyszedł taki zmęczony, nawet jeść nic nie chciał.
No dobrze, ale my możemy coś zjeść? Czy pościmy, co?
A wy zróbcie sobie sami.
To tam. A w ogóle to chciałem panu podziękować, że pan mi pomógł, a nie musiał się pan fatygować.
No, drobiazg, takie dziwne hobby mam, że wie pan, wszystko lubię sprawdzić sam. Cześć, serwus, no i co? Glina, piasek?
Do 2 metrów bilina, twardo, raczej sucho.
No brawo, to fantastycznie. Pan jest szczęściarzem. <laughs> Cześć. A gdzie szampan?
Szampan nie przypuszczałem, że...
Ja żartowałem. Mam swój transport. I tak będzie potrzebna oficjalna opinia architekta. Kłaniam się, do widzenia.
Wiesz, że Witek znowu dzwonił? Chciał koniecznie przyjść. Leć na mnie.